Cześć, jestem Linzy i mam mętlik w głowie. Mam poważny problem i muszę się mocno skoncentrować, żeby wam powiedzieć to, co chcę powiedzieć. Teraz nie jest najgorzej. Czekajcie, czekajcie, miałam powiedzieć, jaki jest mój problem. Mam OCD, czyli zaburzenia obsesyjno-kompulsyjne. Mówiłam wam, tak mi wstyd. Całe szczęście, że to anonimowe. Dobra, skoncentruj się. Mam 15 lat i jestem na drodze do szczęścia, a szczęśliwa jestem wtedy, kiedy nie mam tych wszystkich myśli. Racja, nie powiedziałam wam, czym jest OCD. Wybaczcie. Powiem, co to jest i dam kilka przykładów, okej? Chodzi o to, że w głowie ma się setkę myśli, która was nie opuszcza i boicie się, że zrobicie coś okropnego. Wtedy jesteście sobą tak zawstydzeni, że robicie wszystko, żeby tylko do tego czegoś nie dopuścić, nawet jeśli nie chcecie tego zrobić. Brzmi dziwnie i bezcelowo, wiem. Mówiłam, że mam mętlik w głowie? Teraz mam 15 lat. Kilka lat temu zostałam adoptowana. Nie lubię tego wspominać, ale dzięki temu więcej zrozumiecie. Mój biologiczny ojciec był wtedy w więzieniu, a matka nigdy się mną nie zajmowała i nie przejmowała się. Miałam chyba 5 lat i mój problem polega na tym, że ja to wszystko pamiętam. Słyszałam o wielu ludziach, którzy po prostu zapominają o traumatycznych przeżyciach. Te wspomnienia prześladują mnie od zawsze. Całe szczęście wkrótce zostałam adoptowana i uwielbiam moich nowych rodziców. Będę ich nazywać mamą i tatą, dobrze? Wzięli mnie do domu i z początku wszystko było okej. Wysłali mnie do psychologa, żeby przezwyciężyć traumę i po krótkiej terapii wszyscy myśleli, że jest już w porządku. No, było, mniej więcej. Ale kiedy miałam jakieś 7 lat, zaczęłam mieć to coś. Jakie coś? Tylko się nie śmiejcie, proszę. To było tak. Na przykład siedzę sobie w pokoju i nagle czuję nieodpartą potrzebę sprawdzenia, czy na pewno zamknęłam drzwi od łazienki. Kogo obchodzi, czy są zamknięte? Czy to takie ważne? Mimo to wstaję, idę i sprawdzam. Zamknięte. Wracam do pokoju, siadam, ale myślę sobie tak, nie sprawdziłam, czy są dobrze zamknięte. No to wstaję i idę sprawdzić. Są dobrze zamknięte, ale wracam, siadam i znowu myślę, czy jestem pewna, że dobrze zamknęłam, kiedy sprawdzałam. I tak 5, 6, głupie, ale czuję, że jeśli tego nie zrobię, stanie się coś strasznego. Ale to było, jak miałam 7 lat. Z czasem to zaburzenie pogłębiało się. Tych dziwnych myśli było kilka razy więcej. Sprawdzałam 2 razy, czy wszystko jest na swoim miejscu, w określonym porządku, naczynia ułożone według kolorów, albo czy moje buty leżą doskonale równo. Każdego dnia robiłam rundkę po całym domu i upewniałam się, czy wszystko jest w porządku, ale tego wszystkiego wciąż przybywało. Co gorsza, czułam się winna. Wiedziałam, że to nie jest normalne, ale w związku z adopcją czułam się okropnie, że rodzicom trafił się taki świr jak ja. Z tego wszystkiego nie chciałam im mówić o swoich problemach, żeby nie byli zawiedzeni.
Im byłam starsza, tym obsesji było coraz więcej. Chciałam być doskonałą córką i nieustannie bałam się, że pewnego dnia ich ośmieszę. Podczas wspólnych wypadów na miasto bałam się, że zacznę wykrzykiwać nieprzyzwoite słowa. Tylko dlaczego miałabym to zrobić, pewnie spytacie. Tłumaczyłam sobie, że każdego mogło to spotkać, ale bałam się, że spotkało właśnie mnie. Zaczęłam myśleć o tym bez przerwy, po czym starałam się nie myśleć o tym wcale. Ale to tak, jak przestać nucić wkurzającą melodyjkę. Bałam się, że potnę nową sukienkę mamy na strzępy, albo że wyleję kawę na laptopa taty. Nie mogłam się w spokoju uczyć. Bez przerwy myślałam o tych okropnościach. Za każdym razem, kiedy miałam te myśli, szłam pod prysznic. To była jedyna rzecz, która potrafiła sprawić, że czułam się lepiej. Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale byłam przeświadczona, że to będzie jedyne, co mnie kiedyś powstrzyma od zrobienia tych okropności. Te obsesje stawały się coraz bardziej nieznośne i któregoś dnia, gdy miałam 13 lat, przeszłam załamanie. Któregoś sobotniego poranka miałam okropną myśl, że splunę do kawy mamy. Poczułam się tak strasznie winna, że poszłam pod prysznic i tam zostałam. Rodzice powiedzieli, że zauważyli, jak poszłam nagle do łazienki i nie było mnie przez godzinę. Poszli sprawdzić, co się dzieje, ale gdy nie odpowiadałam, wyważyli drzwi i zobaczyli, że obsesyjnie masuję się gąbką pod prysznicem i powtarzam: nie zrobię tego, nie zrobię. Przestraszyli się. Teraz mama mówi, że to oni czuli się winni, że nie zauważyli, że działo się coś niepokojącego. Wiedziała, że byłam dziwna, ale stwierdziła, że to ze względu na moją traumę z dzieciństwa i że to mnie zbytnio nie martwiło. Bo nie martwiło, bardzo dobrze sobie z tym radziłam. W każdym razie zabrali mnie od razu do psychiatry. Jak już doszłam do siebie, długo rozmawiałam z lekarzem. Krótko mówiąc, dowiedziałam się, co to jest OCD, dostałam receptę na leki i skierowanie na terapię. Dziś kontroluję to o wiele lepiej i rodzice bardzo mi w tym pomagają, ale wciąż boję się sama siebie. Kto wie, jak to się skończy następnym razem, ale teraz, gdy czuję, że dzieje się coś złego, od razu mówię o tym rodzicom. Moje motto brzmi: koncentracja i kontrola. Mam nadzieję, że ten filmik pokaże, jak poważne jest OCD. Podzielcie się ze znajomymi, żeby lepiej zrozumieli to zaburzenie.